Wszyscy mówią o świątecznej atmosferze, otwartości i miłości do bliźniego. Ale ile z tego to tylko gadanie? Czy Wigilia to czas dla wszystkich, czy tylko dla wybranych?
A nie chcecie mnie przyjąć na Wigilię?
A gdzie?
No do was.
Jak?
No normalnie, no bo jest taka tradycja, nie?
No.
No i się pytam, czy jest taka możliwość, żeby z kimś dzisiaj spędzić Wigilię.
Jakby to ode mnie zależało, to z chęcią by pana przyjął do domu.
No nie mów mi na pana, ale tu jestem. <laughs> O, bardzo miło. No, to może zapytać rodziców, zadzwonić.
Jeździ się pytasz, tak?
No tak, no bo nie mam z kim spędzić świąt, nie? I no.
Serio? O kuźwa, no to zadzwonię do taty, się zapytam.
No dobra.
Halo? No cześć tato. Tego, bo jest taka sprawa, nie? Taki Artur chce przyjść do nas na Wigilię. Kompletnie nie znam tego Artura, ale pyta się po prostu po ludziach, czy na Wigilię może przyjść. Dobra. Dobra. No, to pa.
Nie da rady.
Wkurzył się, bo powiedział, że z obcymi ludźmi gadam.
Aha, no rozumiem. No nic, no w porządku, wesołych świąt życzę, trzymaj się. Wszystkiego dobrego, hej. Nie można z państwem dzisiaj spędzić święta? A to dlaczego?
No, mamy rodzinę i nie mamy gdzie.
No rozumiem, rozumiem. Znaczy, nie, chodzi o to, nie chcę się wpraszać, tylko ja zostałem samemu, jeżdżę, jestem tutaj właśnie z... W tamtym roku spędzałem Wigilię samemu, no i sobie stwierdziłem, bo wiedziałem, że jest taka tradycja, że ludzie czasami wpuszczają.
No wiem, ale my i tak wyjeżdżamy, nie?
A czy mógłbym z państwem spędzić dzisiaj na przykład Wigilię?
Nie, przykro mi, w gronie rodziny spędzamy.
Rozumiem, rozumiem. Nie, tak orientacyjnie zapytałem, bo nie mam z kim i jeżdżę, po prostu pytam, a nie chcę tego dnia samemu spędzać i dlatego tak pytam. Spędza pan dzisiaj Wigilię? A czy mógłbym z państwem spędzić? Pełno. No rozumiem, w gronie rodzinnym. A jest opcja, żebym z państwem spędził? Razem?
Nie powiem, bo nie.
Nie wie pan.
Nie wiem, co powiedzieć.
Rozumiem, rozumiem. Szukam kogoś, z kim mógłbym spędzić Wigilię dzisiaj.
Ja idę na Wigilię do córki.
Aha, do córki. A u córki bym mógł spędzić?
A to ja nie wiem.
Aha. A może pani zapytać córki?
Będzie zadowolony.
Zostałem samemu i patrzę, czy ktoś po prostu, czy jest ktoś w stanie mnie po prostu przygarnąć, z kim mógłbym dzisiaj spędzić Wigilię po prostu. Zna pan tu jakichś ludzi?
To taki będzie trudno znaleźć tutaj.
Tak pan mówi? A. No bo u państwa też nie ma miejsca.
Nie.
Rozumiem.
Właśnie zjechaliśmy się wszyscy, więc jest grubo.
No rozumiem, rozumiem. Czy chodzi mi, czy mógłbym z państwem spędzić dzisiejszy dzień?
A nie, to ja to tam warunki nie są takie jak trzeba.
Rozumiem, no ale jestem samemu, wie pan, no tylko...
Rozumiem, ale to nie da rady.
Szukam kogoś, z kim mógłbym spędzić dzisiejszy dzień. Jest u państwa szansa?
Oj nie.
Nie.
Rodzina do nas przyjedzie.
Nie, znaczy chodzi o to, że ja samemu jestem, tak luźno pytam, nie? No bo wiem, że jest taka tradycja. Kultywujecie państwo tradycję?
Raczej tak.
A to znaczy, że mógłbym z Państwem spędzić dzisiaj Wigilię?
<laughs> Myślę, że tak.
Naprawdę?
No, dlaczego nie?
O, a Państwo już są przygotowani, czy mam w czymś pomóc?
No nie, jeszcze nie jesteśmy przygotowani, jeszcze jesteśmy trochę w proszku, bo trochę wczesna godzina.
No to ja chętnie, no tak, ja chętnie pomogę jak coś, bo akurat mi wyjechali rodzice i tak dalej i jest, ale sobie stwierdziłem, że samemu nie chcę świąt spędzać.
Trochę wczesna. A dlaczego tak mi uciekł teraz?
Słucham?
<laughs> Mówię, dlaczego mąż mi teraz uciekł?
<laughs> Bo pani miała być osobą decyzyjną z tego co wiem.
A ja miałam być osobą decyzyjną.
Tak jest.
Wie pan co, jak pan jest to po prostu może przyjedzie pan na godzinę 17.
Tak?
Tak, przyjedzie pan na godzinę 17, o 17 myślę będziemy siadać już do stołu, ewentualnie jakieś takie ostatnie poprawki, a my sobie do tego czasu przygotujemy tak, jak powinniśmy przygotować i zobaczymy się o 17.
Super, to gratuluję pani, bo pani świetnie wyszła, bo robimy taką akcję, czy ludzie się na to zgadzają, czy kultywują tradycję i może pani powiedzieć, dlaczego pani tak zareagowała.
Także, no nie wiem, w sumie jest Wigilia, jest to nasza tradycja, nie? No to w sumie jest to miejsce.
Super, bo na przykład dużo, dużo osób z tego co widzę, tak po prostu są jakby tradycyjni, ale odmawiają tego dużo właśnie.
Wie pan co, może jakbym była sama w domu, bym się dwa razy zastanowiła, w sensie jakby nie było męża, nie?
No tak, rozumiem.
Może bym się dwa razy zastanowiła, ale mam jednego obrońcę, <laughs> mamy drugiego.
<laughs> Rozumiem, <laughs> rozumiem.
Chociaż też jest bardzo przyjazny, jak pan widzi, bo nawet nie szczeka,
No widzę. <laughs>
<laughs> więc...
To gratuluję i dziękuję bardzo. O.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Zdrowych, wesołych świąt. <laughs>
A co ty byś zrobił, gdyby ktoś zapukał do twoich drzwi w Wigilię? Zostawiamy to pytanie do przemyślenia. Święta to czas, by być razem, nie tylko z bliskimi, ale i z tymi, którzy tego naprawdę potrzebują.